Witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z pewną przypowieścią. Był sobie człowiek, który znalazł jajko orła. Sam miał kury, więc zabrał je i włożył do kurzego gniazda, do kurnika. Mały orzełek wykluł się po czasie i ze stadem kurcząt dorastał. Przez całe życie zachowywał się jak kura, bo myślał, że sam jest kurą. Drapał w ziemi, szukał robaczków, piał, gdakał, trzepotał skrzydłami, fruwał kilka metrów nad ziemią, tak jak to robią kury. Je naśladował. I tak mijały lata i orzeł zestarzał się. Gdy pewnego dnia zauważył wysoko nad sobą na niebie wspaniałego ptaka, dużego ptaka. Ten ptak majestatycznie leciał wśród prądów powietrza, nie poruszał skrzydłami. Ten orzeł patrzył zaciekawiony na niego i zapytał obok stojącą kurę, kto to jest? Co to za ptak? Kura powiedziała, to jest orzeł, król ptaków. Ale nie zastanawiaj się nad tym. My tacy nie jesteśmy. My jesteśmy tylko kurami. Możesz tylko podziwiać. Więc orzeł dłużej nad tym nie myślał i przeżył życie i umarł, wierząc, że jest kurą. Teraz zastanów się, w czym ty dorastałeś. Jakie przekonania chłonąłeś? Co myślisz o sobie? W co na swój temat uwierzyłeś? Jak bardzo dopasowałeś się do innych? Jak daleko jesteś od samego siebie?